Pan Robert Truszkowski. Pan Tomasz Widomski. Bardzo dziękuję. Zapraszam szanownych panów do wspólnej fotografii, a szanownych państwa proszę o gorące brawa. Dziękuję panie generale, dziękuję panie dziekanie, dziękuję panie kierowniku i proszę państwa o zajęcie miejsc.
Szanowni Państwo, tylko jedno wtrącenie. Pozwoliłem sobie pana generała zaprosić również do wręczania. Pan generał jest między innymi wykładowcą na naszych studiach MBA. Z tego tytułu pozwoliłem sobie zaprosić pana generała.